Cześć, dzień dobry, na szybko moi drodzy, fansim z tej strony. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Od Zera do Trenera, w której prowadzę Legię Warszawę. Moi drodzy, zapraszam Was na ważny znowu mecz, rewanżowy mecz, to już będzie trzecia runda kwalifikacyjna Ligi Europy. Bardzo ważny mecz. Wygrałem w pierwszym meczu 3-0 na swoim stadionie, a teraz mecz wyjazdowy. Także trzeba to też wygrać. I drugi mecz na dzisiejszym odcinku to będzie Wisła Płock. Ostatni mecz wygrany z Zagłębiem 3-1, przez co troszkę się podniosłem z tej ligi, już z tego dołu. Mam nadzieję, że dzisiaj też tak będzie. Co do składów i taktyki, na razie Patryk Kun cały czas jest na długiej kontuzji, nawet do 7 miesięcy. Potrzebuje też Bartosza Kapustki, no ale on też jeszcze tutaj w tygodniach jest to liczone. Mamy tutaj Benedikta Pichtera, to jest Austriak, napastnik, którego chciałbym wystawić właśnie, tylko na pewno nie w tym meczu, ponieważ on nie jest niestety zgłoszony. I to jest jak gdyby nowy nabytek ściągnięty, właśnie Benedykt Pichter, 27-letni napastnik, który ma jako nękający napastnik ma aż 3,5 gwiazdki, znaczy aż i tyle, no ale ma dosyć sporo, więc będzie dobry, ważnym zawodnikiem. Filip Rejczyk uzyskał 3,5 już gwiazdki, czyli on zagościł już na dobre w składzie wyjściowym, na tej właśnie pozycji wysuniętego rozgrywającego. Luis Yao też dobry parametr, 26-letni Brazylijczyk. Igor Strzałek tutaj będzie zmiennikiem, ale chłopak się też rozwija. Na razie ma te 2,5 gwiazdki. Tutaj też ma 2,5 gwiazdki na skrzydle. Lepiej się czuje, w zasadzie nie, on wszędzie ma te same parametry, tak sobie teraz patrzę. Baku, no to stała pozycja, no i tutaj ten napastnik będzie zmieniony na Benedikta Pichlera. No i ten Stojanowicz, ale u mnie on średnio się sprawdza, powiem szczerze. Słoweniec 23-letni, no zobaczymy, może jeszcze coś poprawi w swojej grze. Także na razie takie ustawienie i na takim ustawieniu będę wychodził z meczem. W meczu z Apollo Limassol, na który Was serdecznie zapraszam. No i mecz wyjazdowy. Już realizator pokazuje wyjściowe składy drużyn. Ja w swojej standardowym wyjściu, ustawieniu.
I bardzo znowu ważny mecz dla mnie. Tu chodzi też oczywiście o prestiż. Nie będę ukrywał, że chodzi również o pieniądze dla zespołu, ale też przede wszystkim właśnie ten prestiż, który da awans do wyższej grupy rozgrywkowej. No ale to trzeba wygrać, to trzeba wygrać. Więc mam nadzieję, że nie roztrwonią moi piłkarze tego ładnej zaliczki 3-0 z meczu u siebie. Mecz się już rozpoczął. Może okrzyk tutaj od razu walniemy, żeby koncentrację chłopaki złapali. I będą pierwsze pewnie za chwileczkę sytuacje. No i chyba piłka jest właśnie po stronie tutaj. No ale dobra, idzie kontra, idzie kontra. Gospodarzy chciałem powiedzieć, ale Igor Strzałek, idą chłopaki z kontrą i Luis Yao i <laughs> proszę bardzo. Pierwsza minuta, pierwsza minuta, nawet drugiej minuty jeszcze nie było, a już jest 1-0. Piłka poszła z kontry, Igor Strzałek bardzo ładnie zagrał do Kramera, Kramer się odwinął i Luis Yao strzela brameczkę na 1-0. I w dwumeczu jest 0-4, ale ja takie mecze to już potrafiłem przegrywać. Oczywiście cieszę się z tej bramki, jest bardzo ważna, ale wiecie, że tutaj może się to niestety jeszcze odwrócić. Rejczyk. Rejczyk ładnie wrzucał piłkę, jeszcze Baku też potrafi ze skrzydła to zrobić, no ale prosto Antoniou do bramkarza przeciwnika Apollo Limassol. Widać, że no jest, powiem szczerze, widać, że jest, no właśnie ładnie bramkarz bronił. No widać, że ta drużyna no, dzisiaj no nie jest przygotowana, zresztą jest widać, że słabsza. Ewidentnie ich poziom jest po prostu słabszy. No chyba że złapią wiatr w żagle. Czasami niektóre tutaj drużyny potrafią odmienić, a szczególnie drugą połowę meczu. Na razie widać, że jest drużyna ostrzeliwana prawie z każdej strony i tutaj cały czas idą sytuacje w moją stronę. Jeszcze będzie rzut rożny. Także koncentrację chyba chłopaki chyba złapali. I kolejna sytuacja. Heldersa, wyrzut z autu do Rejczyka, Stojanowicz, środkowy obrońca. Rejczyk, bardzo ładnie wrzuca, on się dobrze też rozwija. Igor Strzałek, on też naprawdę potrafi bardzo ładnie zagrać. No i gdzieś tam delikatnie jakby za kołnierz bramkarza, no ale bramkarz nie dał się zaskoczyć. No, Rejczyk też teraz ocena 7-0.
Wyjątkowo dzisiaj Blaż Kramer za tą asystę, bo on asystował, ładnie odegrał tą piłkę. I środkowy pomocnik Luis Yao. Zresztą tutaj mam takich solidnych tych środkowych obrońców, pomocników chciałem powiedzieć, na środku pomocy. Właśnie Luis Yao i Rejczyk naprawdę dają radę. Zresztą skrzydłowi też są dobrzy. No i kapitan. Jeszcze tylko tego środkowego napastnika. Ja chciałem go sprawdzić w następnych meczach, ale on musi być też zgłoszony. On ma parametry znacznie lepsze. Zresztą zrobię sobie też takie porównanie. Zrób szybkie centry, tak. I 42 minuta meczu już w tym momencie jest. Expect goal po mojej stronie, ale teraz piłka akurat. No i bardzo ładnie Tobiasz ratuje sytuację. Była mocno strzelona piła. Sektor Legii w narożniku. No i kapitan do tego dojdzie. Tylko pytanie, czy on coś z tym zrobi. No zdążyli wrócić. Nie pociągnął tego za szybko. I chyba sytuacja zaraz się skończy. Tak, w przerwie jest przerwa 0-1. Bez zmian druga połowa, nie ma potrzeby na razie nikogo zmieniania. Heldersa chyba najsłabszym zawodnikiem na razie jest. Wynikając ze statystyk. No i tu będzie... Myślałem, że żółta kartka, no ale nie. Expect goal delikatnie się podniósł, ale też nie jest jakiś taki porażający, bym powiedział. Igor Strzałek. Gramy na ostrożnie, bez ryzykowania. Tak też zaleciłem. Myślę, że w końcówce spotkania będzie można to troszeczkę podkręcić do góry i wtedy może ciut zaatakować. Dlatego grają tutaj piłką bezpieczną. Luis Yao ładnie trzyma piłkę. Oj, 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 to było całkowicie nietrafione. Także jeszcze raz tutaj może podgrzejemy troszkę atmosferę do przodu. 56 minuta już będzie. No to zmieniam na wyważoną mentalność zespołu. No dzisiaj kapitan dosyć słabo. Cały czas gdzieś tam próbujemy z tych stałych fragmentów ich zaskoczyć. Stojanowicz, to się zawsze o niego boję. Rejczyk. Josue, aj, aj, aj. Ale tam znowu chyba piłka była gdzieś odbita i mamy rzut rożny, dobra. Kolejne wbicie w piłki. Jeszcze Baku to zbierze.
Jeszcze sytuacja nie jest zakończona. Nie, zakończona. Myślę, że zaraz trzeba będzie robić pierwsze zmiany. Ja w takim razie biorę na pozytywną. Piłka po stronie Apollon Limassol. Będzie zgrana piłka, będzie strzał. Dobra, obroniony Pantow. Igor Strzałek, bardzo ładnie. Będą zmiany, przeprowadzę sobie zmiany, 70 prawie minuta. Myślę, że dzisiaj można spokojnie tutaj wpuścić za kapitana na środek ofensywy. Może wejść ten zawodnik, którego właśnie również ściągnąłem. On może nie ma jakichś parametrów świetnych. Dzisiaj Helder Sa, słabiutko to jest obrona po lewej stronie. I tutaj będzie słabo, bo ja nie mam zmiennika niestety. Jeśli chodzi o lewą stronę pomocy, jest prawa strona, ale niestety nie mamy tej lewej. No ale Filip Rejczek, to żeby go było zmienić, bo on jest tutaj już trochę podmęczony. No i tutaj ewentualnie widziałbym Atkonisa za niego. Atkonisa, Kramera może nie. Marcin Rosołek by wszedł ewentualnie za Igora Strzałka. I na środek obrony Fobasama może bym wprowadził. O. Oj, okej. Także kilka zmian w zespole. Piłka znowu po stronie Apollon Limassol. Czyżby się szykowali do pierwszej bramki? Kacper Tobiasz na stanowisku. No i dawaj, Fobasam. Heldersa. Baku pilnuje piłki. Atkonis, pierwszy kontakt z piłką, no niestety złe podanie. Jest to jeszcze młody zawodnik, potrafi zepsuć, ale Kacper Tobiasz niezastąpiony dzisiaj. Expect goal 0,78 i Apollon Limassol zaczyna dochodzić do sytuacji. Ajajajaj, strata piłka Baku. Mocny strzał. Na szczęście niecelny. Coraz bardziej te ataki zaczynają wchodzić. Aj, piłka wybita, ładnie była bita. Rosołek jeszcze przy piłce. Czy Rosołek straci piłkę? Ach, próbował strzelać, niecelnie.
Oj, teraz będzie groźna sytuacja i... Ależ niewiele brakowało, ależ niewiele brakowało. Rzut rożny dla Apollon Limassol. 78 minuta już aktualnie. W meczu już tak naprawdę niewiele brakuje, ale teraz Apollon Limassol zaczął dochodzić do sytuacji strzeleckich. Cały czas przy piłce. Czyżby kontra? Baku. Baku ładnie wyminął. Wyminął, będzie pewnie dośrodkowywał. Dośrodkowuje ładnie i... Aj, niecelnie teraz. Dobra, to zaatakujmy już ofensywnie teraz. Ja jeszcze im tutaj... Nie, tu zmieniać nie będę. Natomiast okrzyki zażądaj więcej. Cały skład. Dobra, próbujemy teraz swoich sił już do ataku. Do ataku, bardzo ładnie, Baku. Aj, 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 aj. Strzał zostaje zablokowany, będzie rzut rożny. 83 minuta, Baku. No i ta piłka została wybita. Jeszcze Luis Yao zebrał tą piłę. Próbują jeszcze swoich sił. Fobasan, co on tu robi? Co on tu robi? Jest! <laughs> Kto to strzelał? Atkonis? Nie, gol samobójczy. Ale chyba Atkonis chyba strzelał tą piłkę i ona się odbiła od nogi. 0-2. Zaraz zobaczymy w powtórce Baku, Fobasan. I tutaj Atkonis będzie strzelał. Atkonis tak, odbiło się, odbiło się. Nawet nie wiem, czy od ręki. Nawet nie wiem, czy od ręki, ale chyba nie. No jest pięknie. 0-2 w ogólnym rozrachunku 0-5. No i moi drodzy, jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Jeszcze jedna sytuacja na koniec. Jeszcze tak, jeszcze jedna sytuacja na koniec. Rosołek. Ajajaj, ta piłka została wybita. Łoj, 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 bo tu się sytuacja się klaruje dla sytuacji, znaczy sytuacja się klaruje dla Apollona. Ale piłka, no, jeszcze będzie żółta. Dla Kostasa. Dla Kostasa jeszcze żółta kartka i to będzie chyba koniec, bo to już czwarta minuta meczu leci. Jakimś cudem. Sędzia nie kończy meczu. I prosto w nogi Pankowa.
Jeszcze nie kończy. Kramer będzie strzelał chyba, czy nie? Koniec meczu. Koniec meczu jest, proszę Państwa. Zaraz zobaczymy, z kim ja się zmierzę dalej. Witam Was, moi drodzy, jeszcze raz. Tym razem już z boisk Ekstraklasy. Witam w Płocku. Gram z Wisłą Płock. Moi drodzy, nowy zawodnik, o którym mówiłem, Pichler, Austriak, dzisiaj w wyjściowym składzie jako środkowy, atakujący napastnik. Mam nadzieję, że zobaczę jego dzisiaj jak gdyby umiejętności, możliwości. No ale też trzeba będzie chwilę trochę czasu, a kiedy on się zgra jak gdyby z całym zespołem i kiedy nawiążą się te, że tak powiem, automatyzmy jego rozegrania, strzelania, podawania, trzeba będzie na to troszkę czasu. Potrzebuje na pewno tutaj dzisiaj potrzebował odpoczynku Rejczyk i on też został zamieniony za też młodego Igora Busza, który właśnie jest teraz przy piłce. Niech on zdobywa swoje doświadczenie, bo widzę, że tutaj sobie radzi, ależ piłka była tam mocno bita, tylko nie wiem przez kogo. Niestety prosto w nogi obrońcy. Setkowicz. Bardzo ładnie obrona, ale teraz ajajaj, Kacper Tobiasz ratuje sytuację. Jeszcze dobitka. Wisła Płock. No i uwaga, idzie długa piłka. Kacper Tobiasz. Ładnie po ziemi. Pankow. No, ja się zawsze boję taki grania piłki do tyłu. Stojanowicz. Powoli, Heldersa. Szanujmy piłkę, ale też zagrywać dokładnie. Igor Busz. Chyba idzie piłka, idzie. Luis Yao, no. I teraz tego Igora Busza. I ależ, kurde, Igor Strzałek. On czasami potrafi ładnie zagrać, ładnie uderzyć. Igor Busz 7 i 3 aktualnie. To jest właśnie ten zmiennik, oczywiście nienaturalny, wymuszony troszkę, też kontuzjami, nieobecnością niektórych zawodników. No zobaczę, dzisiaj będę obserwował tego Benedikta Pichlera. I żółta kartka Makanan Baku. Rzut rożny dla Wisły Płock, 22 minuta. Wrzutka w pole karne. Lewandowski. Lewandowski i teraz Spremo i oj, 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 ależ atak idzie na moją bramkę.
Z Wisły Płock. Pankow na razie też dobrze, prawa strona. Pilnuje Radosław Pankow. Cały czas akcje są po mojej stronie. Nie jest to dobrze. Brakuje tych takich zgrań. Grają na jeden strzał, na jedno odbicie i znowu Kacper Tobiasz ratuje sytuację przed bramką. Rzut rożny. Spremo. Za dużo tych sytuacji pod bramką moją jest niestety. Rodzi sytuację dla zespołu z Płocka. Trzeba się troszkę wziąć do roboty, bo jest naprawdę dzisiaj słabo. Kacper Tobiasz super sobie tutaj radzi. No dobra, to może to, co mi radzi, to niech zmieni go. Wejdzie Muci za Josue, który dzisiaj nie ma jakiegoś świetnego meczu. W ogóle przód słabo gra. Mało tych sytuacji strzeleckich, pomimo że jest expect goal troszkę większy po mojej stronie. Igor Strzałek. Jeszcze chyba będzie jedna sytuacja i niestety niecelnie. Koniec pierwszej połowy 0-0. Trzeba będzie ich trochę zmotywować. Także ja już tutaj okrzyk daję. Zaapeluję o koncentrację. Się zastanawiam, czy właśnie tutaj nie dać tej wyważonej sytuacji, żeby troszkę poszli do przodu, bo koncentrują się na razie tylko i wyłącznie na pilnowaniu tej piłki, a nic do przodu. I to może być też ten problem. Także może bardziej do przodu i będzie dobrze. Luis Yao przed szansą, ależ kurczę, świetna interwencja bramkarza. Ale dobrze, tak trzeba próbować. Igor Strzałek z rzutu rożnego. A i piłka gdzieś tam była bita jeszcze. I ten expect goal zaczyna się podnosić. Cały czas żółta kartka też Benedikt Pichler. Widać, że ostro walczy. Chyba trzeba przejść do troszkę bardziej do przodu. Atkonis, Luis Yao. No można zmienić go też, nie?
Baku Rosołek. Baku Rosołek. Uuu, co my tu mamy? Kontuzja. Heldersa. Słabo, bo ja tutaj nie mam zmiennika na obronę lewą. No Fobasa będzie musiał wejść, niestety. I to będzie słaba zmiana. No właśnie, on się tutaj nie nadaje za bardzo. 70. minuta. Dobra, jakieś zmiany. Jakieś zmiany. Benedykt, no 6,40, słabo. Baku, lewa strona, ofensywny. Rosołek wejdzie za Baku. Nie można wprowadzić, gdyż wszystkie przerwy w grze zostały już wykorzystane. O kurde, słabo. Muszę tak dograć do końca. 77 minuta. Igor Strzałek, Pankow, wrzutka. Jest! Benedykt Pichler, pierwsza gol. Pierwszy mecz, pierwszy gol. Brawo. Oj, weryfikacja bramki będzie jak już warto raczej. No i gol jest nieuznany. Niestety był gdzieś spalony. Ależ się już cieszyłem, że to był pierwszy jego gol. No niestety. Tu był gdzieś na spalonym? Nie był. Dobra, no trudno. Czy jest zero? Nie, jest chyba uznany ten... Tak, chyba ta bramka została w końcu uznana. Jest, także jest na pierwsza bramka na koncie świeżego, nowego, środkowego napastnika. I teraz Pichler. Jest! Druga bramka! No, otworzył się chłopak, otworzył się. Dobra, ja im dam okrzyki, słuchajcie, pochwalę cały zespół. Pięknie. Kacper Tobiasz, długa piłka do Muciego. Muci, Pichler i Pichler. Widać, że tu się czuje dobrze. Drugi gol w pierwszym meczu. No kurde. No powiem wam, super. Super sytuacja się otworzyła. Pankow dojdzie do piłki, dojdzie. Czy zagrają szybko? Właśnie Pichler przy piłce z żółtą kartką, ale Baku traci piłkę niestety. 86 minuta. Ależ się mecz na końcu otworzył. No i teraz uwaga, jest na pustą bramkę. Fryderyk Gerbowski strzela bramkę. No tutaj oszukał bramkarza. Kacper wyszedł wysoko. I jest 1-2, 86 minuta. No tak, on się źle rzucił. Ewidentnie.
Ale sytuacja, ale mecz. Dobry mecz, naprawdę. Ależ błąd, ależ... O, Fobasa, żółta kartka będzie? Nie. Dogrywka, 6 minut sędzia doliczy. Dobrze, Kacper broni. Broń, broń, broń. Nie wpuszczaj tych piłek. Znowu sytuacja jest pod moją bramką i Grądecki nawet tutaj bramkarz był? Co on tu robił? Ależ, no niestety, Fryderyk Gerbowski strzela drugi gol. 2-2. Dobra, ja muszę przejść na ofensywę. Może się jeszcze coś uda strzelić. 2-2. Ależ tutaj piłki, rykoszety były. Ajajaj. No dobry mecz w sumie. Naprawdę dobry mecz. No i chyba już nic nie będzie. Nie. No niestety 2-2. Szkoda, szkoda, szkoda tej jednej bramki. Koniec meczu, remisowy spotkanie, a było blisko wygranej. Fryderyk Gerbowski po stronie jest zawodnikiem chyba meczu, tak. Benedykt Pichler. Statystyki jeszcze na koniec meczu. Więcej Wisła Płock oddała. Expect goal porównywalny prawie. No i niestety, dla mnie niestety tylko remis. Moi drodzy, cały czas pozycja 12 po 5 rozegranych spotkaniach. Tak wygląda sytuacja. Punktów aktualnie 6. Radomiak zaczyna odjeżdżać dosyć daleko, 13 punktów. Goni go Puszcza Niepołomice, Lech Poznań i Raków Częstochowa. Tak zamyka się tutaj górna strefa tabeli. No i z Wisłą Płock myślałem, że wygram. Ciężko było. No niestety nie udało się zwycięsko wyjść z tej sytuacji. Następne spotkania będą z Radomiakiem i Wisłą Kraków, aczkolwiek jeszcze może dojść sytuacja z oczywiście Ligą Europy. No ale to zobaczymy. Także zapraszam Was już na następny odcinek z tej serii i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, cześć.